Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Peugeota 3008. Szczególnie w pierwszych latach produkcji sporadycznie pojawiają się problemy z elektroniką, czasami z czujnikami parkowania, nawigacją, czasami z alarmami lub centralnym zamkiem. Większość problemów elektronicznych została rozwiązana przez aktualizację oprogramowania. Kontrolka ostrzegawcza ABS, ESP wskazuje na uszkodzony czujnik koła. Przy zakupie należy sprawdzić funkcjonalność układu klimatyzacji. Największą wadą tego modelu jest bardzo delikatny lakier. Szybko tworzą się rysy, zwłaszcza po myjniach automatycznych. Odporność podwozia jest na przyzwoitym poziomie. Czasami występują również drgania przedniej osi. Jeśli wyważenie kół nie pomoże, serwis wymieni mocne przednie klocki barkowe na bardziej miękkie, które lepiej pochłaniają drgania kół i nie przenoszą ich na kierownicę. W silnikach benzynowych VT i THP może dojść do awarii zaworu elektromagnetycznego o zmiennym kącie otwarcia przepustnicy, co oprócz zapalenia się kontrolki rozruchu silnika objawia się również wyłączeniem silnika, słabszą mocą lub wolniejszym przyspieszaniem. Silniki benzynowe mają również awarię cewki, co objawia się tym, że silnik pracuje na mniejszej liczbie cylindrów, nierównomierna praca, słaby rozruch i tym podobne. Aby zapobiec problemom z cewką, należy regularnie wymieniać świece zapłonowe. Zaleca się przejechanie maksymalnie 50 tysięcy kilometrów, przy częstszych podróżach na krótszych trasach, miasto, wygodnie jest wymienić świece zapłonowe po 30 tysięcy kilometrów. Czasami migające kontrolki w silnikach benzynowych informują również o problemie z sondą lambda, większe ryzyko, jeśli pojazd jest eksploatowany na krótszych dystansach. Przy większej liczbie kilometrów wyciek oleju, częściej w przypadku VT, występuje wokół pompy oleju, czyli mechanizmu regulacji zaworów o zmiennym kącie otwarcia przepustnicy. Silniki VT i THP mają tak zwany łańcuch bezobsługowy, który powinien wytrzymać cały okres eksploatacji silnika i należy go wymieniać tylko w rzadkich przypadkach. Niestety rzeczywistość jest inna i łańcuch należy do słabszych elementów jednostki napędowej. Podczas gdy problemy atmosferycznego VTI są eliminowane, a łańcuch napędowy zmienia się w przypadku większego przebiegu, w przypadku silnika pierwszego 6 THP z łańcuchem sytuacja jest znacznie gorsza. Oprócz rozciągniętego łańcucha problemem jest często słaba praca napinacza hydraulicznego. Problem z łańcuchem charakteryzuje się wyższym poziomem hałasu, odgłos grzechotania, występują również problemy z nierównomierną pracą, świeci się kontrolka awarii silnika, ponieważ rozciągnięty łańcuch powoduje przekazywanie nieprawidłowych informacji z czujnika wałka rozrządu i wału korbowego do sterownika silnika. Możliwy problem przeskakiwania łańcucha, co oznacza awarię silnika, w niektórych przypadkach nawet uszkodzenie silnika. Zapobieganie polega na wymianie oleju silnikowego co 10 tysięcy km, a nie zgodnie z zaleceniami producenta co 30 tysięcy km oraz stosowaniu oleju silnikowego zgodnie ze specyfikacją producenta samochodu. Nie zapomnij również o ostrożnym rozgrzaniu zimnego silnika, przez pierwsze kilka minut jedź delikatnie.
W przypadku silnika 1,6 THP z czasem sadza gromadzi się głównie w układzie dolotowym i zaworach dolotowych. Powodem jest częściowo cyrkulacja spalin zawierających cząstki węgla, a także opary oleju przedostające się do układu dolotowego przez układ wentylacji skrzyni korbowej, a także wokół pierścieni tłokowych. Oprócz układu ssącego i zaworów ssących sadza osadza się również w komorze spalania. W połączeniu z zaworami dolotowymi i osadami sadzy w komorze spalania następuje spalanie detonacyjne. W rzeczywistości praca silnika stopniowo podgrzewa komorę do wysokich temperatur, powodując automatyczny zapłon mieszanki. Silnik spalinowy – zdarzenie, z którego informacje są zbierane przez jednostkę sterującą, która z kolei zmniejsza kąt zapłonu wstępnego, aby uniknąć samozapłonu. Mieszanka paliwowa jest następnie zapalana i zaczyna się palić później, nie dostarczając całej swojej energii. Rezultatem jest stopniowy spadek wydajności i zwiększone zużycie. Długoterminowe problemy ze spalaniem detonacyjnym obejmują uszkodzenie tłoków w silniku. Jako zabezpieczenie zapobiegawcze zaleca się stosowanie paliwa dobrej jakości z dodatkami czyszczącymi lub paliwa z środkami czyszczącymi. Co ważne, paliwa te lub produkty muszą być stosowane regularnie, najlepiej po każdym tankowaniu, min. Co drugie, trzecie tankowanie, jednorazowe lub krótkotrwałe stosowanie nie ma znaczącego efektu. W przypadku bardzo brudnego silnika taki zabieg czyszczący ma tylko krótkotrwały efekt. Czasami silniki 1,6 THP mają problem z fałszywie dodatnią temperaturą płynu chłodzącego, co powoduje, że silnik nie nagrzewa się do temperatury roboczej. W przypadku silników diesla zaleca się stosowanie wysokiej jakości oleju napędowego i regularną wymianę filtra paliwa. Im większa ilość zanieczyszczeń w oleju napędowym, tym szybciej zanieczyszcza on filtr, co skutkuje mniejszym przyspieszeniem lub utratą mocy przy wyższych obrotach. Więcej brudu oczywiście stwarza ryzyko nawet zatkania wtryskiwaczy, co prowadzi do trudnego rozruchu lub nieprawidłowego rozruchu silnika. Często wtryskiwacze można profesjonalnie wyczyścić, ale czasami czyszczenie nie pomaga. Przy większym przebiegu olej może wyciekać z różnych części silnika. Silniki o większym przebiegu mają problemy z zaworem EGR, co prowadzi do słabego rozruchu, słabego przyspieszenia lub zapłonu kontrolki awarii silnika. Starsze silniki pierwsze 6D16V 80 kW mają problemy z zaworem EGR, wyciekami oleju i różnymi osadami sadzy. Nadmierne dymienie silnika jest spowodowane głównie przez dysze, dlatego zaleca się rozbicie dysz co najmniej raz na od 80 do 100 km i sprawdzenie uszczelek dysz, w razie potrzeby wymienić. W przypadku większego przebiegu występują problemy z obwodem podciśnienia, który steruje zaworem EGR, gazem i turbiną.
W przypadku pierwszego 6D, starsza i ulepszona wersja, ze względu na nieprawidłowe ukształtowanie miski olejowej nie jest możliwe spuszczenie wszystkich zanieczyszczeń podczas wymiany oleju, dlatego zaleca się częstszą wymianę oleju, do 15 000 km, najlepiej 10 000 km i co najmniej raz na 100 000 km, aby dokładnie zdemontować i wyczyścić miskę olejową. W przeciwnym razie osady pozostające na dnie skrzyni korbowej mają negatywny wpływ i powodują szybsze zużycie silnika i jego podzespołów. Większy przebieg może prowadzić do problemów ze sterowaniem turbiną, awaria zasilania, kontrolka silnika lub nadmiernego zużycia dyszy, co prowadzi do nierównomiernej i głośnej pracy silnika na biegu jałowym, słabego rozruchu, słabej mocy lub nadmiernego wydalania paliwa, a silnik przechodzi w tryb bezpieczeństwa i zapala lampkę usterki. W praktyce krótsza żywotność i nieco wyższa częstotliwość usterek występują w przypadku wtryskiwaczy piezoelektrycznych stosowanych w silnikach pierwsze 6-8V Euro 5. Im większa liczba kilometrów z silnikiem diesla, tym bardziej należy zwrócić uwagę na nadmierne wibracje w stanie spoczynku lub hałas podczas przyspieszania z niższych prędkości, co najprawdopodobniej jest pływającym kołem zamachowym. Silniki diesla są standardowo wyposażone w filtr cząstek sadzy, FAP, którego żywotność zależy od sposobu użytkowania pojazdu, wynoszący około 200 000 km. Czasami żywotność filtra może być dłuższa, ale czasami nawet krótsza, szczególnie jeśli jest on używany na krótszych, miejskich trasach częściej, gdy filtr nie regeneruje się dobrze. Problemy z filtrem są sygnalizowane zapaleniem się kontrolki silnika i przejściem silnika w tryb awaryjny. Przybliżony koniec filtra DPF następuje zwykle przy zwiększonej częstotliwości regeneracji z niewielkim wzrostem zużycia. Zapach spalin w kabinie, typowy diesel pierwszy 6D. Powodem jest zużycie podkładek pod wtryskiwaczem. Zaleca się wymianę oleju, pomimo podanych przez producenta wartości 20 000 km, maksymalnie po 15 000 km lub 10 000 km w przypadku 1,6 D i 1,6 THP lub raz na rok. Silniki benzynowe mają tak zwany łańcuch bezobsługowy, który nie ma określonego interwału wymiany. Wymiana na inne elementy mechanizmu rozrządu jest konieczna tylko wtedy, gdy hałas jest zbyt głośny. Silniki diesla mają interwał wymiany wynoszący 240 tysięcy km lub 10 lat, ale zaleca się skrócenie go do od 150 tysięcy do 160 tysięcy km lub 8 lat. W przypadku silników diesla warto również pamiętać o dodaniu filtra FAP o nazwie Infinium, standardowo co 100 tysięcy km w przypadku dodatków BlueHDi i AdBlue. Zaleca się wymianę świec zapłonowych co najmniej co 50 tysięcy km, a jeśli zaniedba się wymianę świec zapłonowych, cewki mogą zostać uszkodzone. Filtr paliwa w silnikach D i filtr powietrza również mają interwał wymiany wynoszący 40 tysięcy km, ale w przypadku filtrów powietrza zaleca się, jeśli to konieczne, wymianę podczas wymiany oleju.